Witam Was bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek z otwierania paczuszek. To już piąty odcinek. I jak zwykle dzisiaj mam dwie paczki, tym razem z serii również XY, ale z podserii Ancient Origins. Tak więc otwórzmy pierwszą z nich i zobaczmy, co nam z niej wypadnie. Karty się właśnie otwierają i widzimy, prawie wszystkie karty są nowe, oprócz jednej Magikarpa, który jest w podstawowym deku, tak więc go już nie będę omawiał, ale z nowych kart mamy Oddisha. Pierwsza karta to jest nasz Oddish i jego atak zadaje 10 obrażeń, ale dodatkowo rzucamy monetą i jeżeli wypadnie nam orzeł, to ten atak zaatakuje za kolejne 10 obrażeń. Dobrze, przejdźmy do drugiego Pokemona, jakim jest Pokemon Porygon. I jego pierwszym atakiem jest patrzy w naszą talię kart główną i po prostu tasuje nam karty, czyli praktycznie tak naprawdę nie robi nic poza tasowaniem naszej talii. I drugim atakiem atakuje po prostu za 20 punktów obrażeń. Przejdźmy do Pokemona trzeciego, jakim jest Pokemon Kombi. Jak widać, jest to plasterek miodu, <laughs> bardzo śmieszny Pokemon. I on ma tylko jeden, jedyny atak za 10 punktów obrażeń. Pokemon trawiasty. Tutaj widzę, że to też jest powtórka. Lafersta, 70 życia. To też jest powtórka, ponieważ nie jest to nowy Pokemon. I teraz mamy pierwszą kartę trenera. Trenera item. Jest to przedmiot. I co robi ta karta? Podczas twojej tury nie możesz na końcu. Jeszcze raz. Your turn to jest no ten. Twoja tura nie dobiega końca, jeżeli Pokemon. Aha, rozumiem, czyli po prostu jeżeli ta karta jest przyłączona do Pokemona, który staje się, ewoluuje w tej chwili, becomes, czyli staje się, przybywa jako Pokemon mega ewolucji, ale mamy wyszczególnione dokładnie, że chodzi tylko o jednego, jedynego Pokemona mega ewolucji, czyli Skype Tool. Chodzi o Pokemona Skype X. Jeżeli ta karta jest przyłączona do jego pierwszej formy, Skype, czyli Skype Tool X, i dołożymy do niego kartę Mega Ewolucji, to nasza tura nie dobiega końca, ponieważ jest taka właściwość, że ewoluowanie Pokemona w Mega Ewolucję jest tak silnym zagraniem, że kończy automatycznie naszą rundę bez żadnego ataku. A ta karta po prostu temu zapobiega. Myślę, że dobrze to wyjaśniłem i myślę, że sam dobrze to rozumiem, <laughs> ale chyba tak. I kolejnym Pokemonem jest to Pokemon elektryczny Rotom.
Pierwszym jego atakiem atakuje za 20 punktów obrażeń, a jego drugi atak nie zadaje obrażeń, ale spójrzmy, co robi. Rzucamy 3 razy monetą i za każdego orła wybieramy, co ważne, losową kartę, czyli nie możemy wybrać jaką chcemy, tylko randomowo losową kartę wybieramy z ręki naszego przeciwnika. Nasz przeciwnik odkrywa tą kartę i tasuje te maksymalnie 3, ale wiadomo, że chodzi tutaj o każdego orła. Tasuje tą ilość kart do swojej talii głównej i po prostu wtasowuje te karty, odrzuca je do swojej głównej talii i wtasowywuje je. Tyle razy, ile wypadnie orzeł z tych trzech rzutów monetą. Myślę, że dobrze to wyjaśniłem i zrozumieliście. A kolejnym Pokemonem jest również karta trenera, już druga. Jest to również przedmiot Eco Arm. I co robi ta karta? Przetasuj trzy karty tool, czyli narzędzi z naszej ręki odrzuconych, przepraszam, z talii odrzuconych kart, do naszej głównej talii. Aha, czyli karty, które zostały już odrzucone, możemy na nowo dołączyć do głównej talii i liczyć po prostu na to, że one nam wypadną, ponieważ będą i tak wtasowane, czyli nie będą leżały na górze, tylko będą gdzieś w środku, po prostu losowo wtasowane w naszą talię. Trzy karty narzędzi, chodzi dokładnie o karty tool narzędzi. I odkryjmy pierwszą rzadką kartę, jaką jest Metagross. Czy to jest moja nowa karta? Tak, to jest nowa karta, więc przeczytajmy jego umiejętność podstawową, ability. Co robi ten atak? Od razu powiem, że to jest ewolucja już druga, czyli musimy do niego dojść po prostu. Raz podczas trwania naszej rundy, przed zadaniem ataku, możemy zamienić naszego aktywnego Pokemona, czyli nawet jak ten leży na ławce rezerwowych, to i tak możemy zamienić aktywnego Pokemona, naszego aktywnego Pokemona z jednym z naszej ławki rezerwowych, z jednym Pokemonem z naszej ławki rezerwowych. Jeżeli to zrobimy, nasz przeciwnik zmienia jego lub jej aktywnego Pokemona z jednym z jej lub jego ławki rezerwowych Pokemonem. Rozumiem, czyli i my, jeżeli chcemy, to i my musimy zmienić Pokemona. Jeżeli to zrobimy, jeżeli zmienimy, to nasz przeciwnik musi zmienić również swojego Pokemona. A jego pierwszym atakiem zwykłym jest atak za 80 punktów obrażeń, ale dodatkowo, jeżeli odrzucimy wszystkie energie, ale co ważne, tylko te metalowe, W sensie stalowe, tylko dwie, może być więcej, ale musimy odrzucić wszystkie energie stalowe, wtedy dołączone tylko do tego Pokemona, wtedy, jeżeli to zrobimy, to wtedy atak zada o 80 obrażeń więcej, czyli atakujemy aż za 160 obrażeń tym Pokemonem. Przejdźmy do ostatniej karty w tej paczuszce i tą kartą jest, jak widzę, mamy full arta, czyli coś lepszego niż to było poprzednio. Nie jest to niestety Pokemon X, jest to ewolucja pierwsza Volcarona, Pokemon Volcarona. I co robi ten Pokemon? Tutaj ma umiejętność specjalną Stop. Prevent all effect of your opponent's Pokemon abilities done. Rozumiem, tego Pokemona nie można skrzywdzić, nasz przeciwnik nie może skrzywdzić nam tego Pokemona żadnym atakiem, który jest abilities, czyli tą umiejętnością, jak ja to nazywam, pasywną. Ten Pokemon jest po prostu na to odporny, to jest jego dodatkowa umiejętność. A pierwszym atakiem jest atak za 20 punktów obrażeń, ale dodatkowo, jak widzę, ta karta już nie jest nowa, ja ją otworzyłem widocznie wcześniej, ale to chyba było poza odcinkiem, tak mi się wydaje, ponieważ mam już dwie, ale przeczytajmy i takie ataki. 20 punktów obrażeń, ale dodatkowo rzucamy dwa razy monetą i ten atak zada o 20 punktów obrażeń więcej za każdego wypadniętego orła. Czyli maksymalnie zaatakujemy za 60 punktów obrażeń. A drugim jego atakiem jest atak za 80 punktów obrażeń, ale podczas tego ataku nasz przeciwnik zmienia swojego aktywnego Pokemona z jednym z jego ławki rezerwowych. Dobrze, to by były wszystkie karty w tej paczce, a teraz przejdźmy do drugiej i ostatniej w tym odcinku paczki Ancient Origins. Zobaczmy, co dostaniemy tym razem. Dostaliśmy kilka powtórek, nawet dosyć dużo, ponieważ ta karta nam się powtórzyła, ona jest w podstawowym deku, nie będę jej omawiał. Magikarp wypadł już nam po raz kolejny. Oddish był nowym Pokemonem w tamtym odcinku. Przepraszam, nie odcinku, tylko w tamtej paczuszce oczywiście. A tutaj Pokemon baśniowy również jest powtórką, atakuje za 10, a naszego przeciwnika aktywny Pokemon jest wtedy uśpiony, jeżeli wykonamy ten atak. Nowym Pokemonem jest Pokemon Smok i posiada umiejętność pasywną Ability, którą za każdym razem, kiedy dołączamy do niego energię wodną, To z naszej ręki do tego Pokemona możemy przeszukać naszą talię, aby znaleźć w niej Jumi, czyli wydaje mi się, że to jest nazwa Pokemona, ale nie mogę obiec. Tak, to jest nazwa Pokemona, czyli dokładnie taki sam Pokemon, to jest ten Pokemon. W poszukiwaniu Jumi and put into your bench, czyli po prostu dokładamy dokładnie identycznego Pokemona, a następnie tasujemy naszą talię kart. Powtórzę, aby to było na pewno dobrze zrozumiałe. Czyli za każdym razem, kiedy doczepimy energię wodną do tego Pokemona, to możemy, jeżeli chcemy, przeszukać naszą talię i dołożyć od razu na ławkę rezerwowych kolejną taką kartę, jeżeli taką posiadamy w swoim deku. Dokładnie taką samą Pokemona Gomi. Dobrze, a jego pierwszym atakiem zwykłym jest atak po prostu za 10 punktów obrażeń i nic więcej. Kolejnym nowym Pokemonem jest Pokemon Unown. Bardzo ciekawy, ponieważ jest to Pokemon legendarny, o ile czegoś nie mylę, ale w trzecim filmie takim Pokemonów, tym długim, to się nazywa Film 3, właśnie to był Pokemon legendarny, ten Unown, jakoś tak to się czytało w tym odcinku i on posiada umiejętność pasywną. Co ona robi? Raz podczas trwania naszej rundy, jeżeli ten Pokemon jest na naszej ławce rezerwowych, czyli nie może być aktywnym, tylko jest na ławce rezerwowych, my możemy odrzucić tego Pokemona i wszystkie przyłączone do niego karty. This does not count as. I jeżeli to zrobimy, dobierzemy kartę. Czy ja to dobrze rozumiem? Raz podczas trwania naszej rundy, przed zadaniem ataku, jeżeli ten Pokemon jest w naszej ławce rezerwowych, my możemy odrzucić tego Pokemona, odrzucamy i tego Pokemona, i wszystkie przyłączone i wszystkie przyłączone do niego karty. Jeżeli to zrobimy, dobieramy karty. Dziwna umiejętność, ponieważ tracimy tego Pokemona i dobieramy tylko jedną kartę, jeżeli dobrze to rozumiem, ale chyba tak. I jeden jego atak zadaje 10 punktów obrażeń. Więc moim zdaniem dosyć słaby, ponieważ po co nam jedna karta? Możemy wymienić kartę, zamiast tego Pokemona dobrać sobie jedną kartę po prostu. No niech będzie taki po prostu Pokemon. I kolejnym Pokemonem jest nowym, jest Pokemon Gloom. Jego jedyny atak zadaje 30 punktów obrażeń. Przejdźmy do następnego i mamy tutaj ewolucję Porygona, którego mieliśmy w poprzedniej paczuszce, a tutaj jest Porygon 2, czyli jest to ewolucja jego pierwsza.
Jego pierwszy atak zadaje 20 punktów obrażeń, a drugi atak zadaje 30 punktów obrażeń, ale tyle razy, ile razy wyrzucimy orła podczas... Rzucamy 3 razy monetą i tyle razy, ile wyrzucimy orła, tyle razy atakujemy razy 30, czyli maksymalnie zaatakujemy za 90, żeby to było dobrze zrozumiałe. A kolejną kartą jest, widzę tutaj karta holograficzna, Pokemon walczący, ewolucji pierwszej. Jego pierwszym atakiem, co ciekawe, do którego wymaga energii wodnej, mimo że jest to Pokemon walczący, to w swojej talii potrzebujemy energii wodnej, atakujemy wtedy za 30 punktów obrażeń. A drugim atakiem jest atak za 80 punktów obrażeń, ale przy tym ten atak nie wpływa na niego resistance przeciwnika, czyli nawet jeżeli przeciwnik ma resistance na nasze ataki walczące, to i tak, i tak zawsze zaatakujemy za 80, nieważne, że on ma taką odporność. Odkryjmy ostatnią kartę. I ostatnią kartą widzę, że jest coś, nie wiem, czy to jest rzadkie, ponieważ aż tak się nie znam, ale widzę, że to jest karta itemu i ona jest ze złota i jest do tego holograficzna, a jest to karta nie Pokemona, tylko karta trenera item. I co ona robi? Ona robi to, co podstawowa karta, czyli patrzy na 4 karty z góry naszego talii, na 4 karty i możemy odkryć kartę trenera. Możemy odkryć jedną kartę trenera i położyć ją w naszą rękę. Następnie tasujemy pozostałą liczbę kart, ale ta karta jest złota. Działa dokładnie tak jak ta podstawowa zwykła, którą każdy prawdopodobnie ma, ale widzę tutaj mam kartę złotą. Napiszcie mi, czy to jest coś rzadkiego, ponieważ aż tak się nie znam, ale z tego co widzę, numerkiem tej karty, ta karta jest setną kartą z kolekcji 98 kart, czyli ona jest tak jak gdyby ukryta, tak mi się wydaje. Napiszcie mi, czy to jest coś warte, bo ja sam jestem ciekaw. Zobaczmy sobie może tutaj. Posiadam dwie zwykłe. Nie posiadam tej. Ona chyba też będzie jakaś specjalna, a ta będzie moim zdaniem jeszcze bardziej super specjalna. No, jestem ciekaw, czy to jest coś więcej wartego, czy po prostu taka zwykła karta. Ja Wam dziękuję w tym odcinku, to by było wszystko. Dziękuję za uwagę, na razie i do następnego.